Formuła dwa tysiące piętnaście, matematyka, poziom rozszerzony, matura z maja, z dwunastego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, zadanie dwunaste. Równanie trygonometryczne. Rozwiąż równanie. trzy sinus kwadrat x. Tutaj mam do kwadratu sinus dwa x, czyli skorzystam z wzoru na sinus podwojonego argumentu, czyli to jest sinus x cosinus x, całość do kwadratu, czyli trzy sinus kwadrat x odjąć cztery sinus kwadrat x cosinus kwadrat x równa się zero. Po podniesieniu do kwadratu mogę wyłączyć sinus kwadrat przed nawias. Oczywiście nie wolno dzielić przez sinus kwadrat, bo wtedy tracę jedno z rozwiązań. trzy minus cztery cosinus kwadrat x równe zero, czyli mam, ponieważ iloczyn jest równy zero, to przynajmniej jeden z czynników jest równy zero, czyli sinus kwadrat równe zero lub trzy odjąć cztery cosinus kwadrat x równe zero. Pierwsze równanie sinus x równe zero, czyli x równe zero plus k pi, gdzie już tutaj napiszę do wszystkich rozwiązań, k należy do całkowitych, to jest z. W przedziale od pi do dwóch pi, no czyli mam tak, rozwiązanie zero plus k pi i powtarza się co pi, czyli na pewno z tego tutaj będzie pi oraz dwa pi. Takie dwa rozwiązania mam. Teraz mam tutaj równanie z kosinusem, czyli minus cztery kosinus kwadrat x jest równe trzy minus trzy. Kosinus kwadrat x jest równe trzy czwarte, zatem kosinus x jest równy pierwiastek z trzech przez dwa lub kosinus x jest równe minus pierwiastek z trzech przez dwa. W pierwszym przypadku x zero jest równe pi szóstych. W drugim przypadku, ponieważ to jest kosinus, czyli funkcja parzysta, to mam pi minus x zero, czyli pi minus pi szóstych to jest pięć szóstych pi. W razie wątpliwości skąd, dlaczego, to mam filmik, gdzie jest właśnie wyjaśnione, gdzie są wyjaśnione równania trygonometryczne od, od początku. No i mam tutaj x równa się pi szóstych plus dwa k pi lub x równa się minus pi szóstych plus dwa k pi i z drugiego x równe pięć szóstych pi plus dwa k pi lub x równe minus pięć szóstych pi plus dwa k pi. No i przedział jest od pi do dwóch pi. Pi szóstych się nie mieści, Jak dodam dwa pi, to będę miał dwa i jedną szóstą pi, też się nie mieści. Minus pi szóstych nie mieści się, ale jak dodam do tego dwa pi, to będę miał jeden i pięć szóstych pi i to pasuje. pięć szóstych pi się nie mieści, dwie całe i pięć szóstych też się nie mieści. Minus pięć szóstych nie, ale jak dodam dwa pi, to będę miał jeden i jedną szóstą pi. Czyli odpowiedź x należy pi, dwa pi, jeden i pięć szóstych, czyli jedenaście szóstych pi oraz jeden i jedna szósta, czyli siedem szóstych pi.